Michał Tuszyński, fan sportu, a z nami Marcin Dubiel, zwycięski. I zanim rozpoczęliśmy tę oficjalną część nagrania, te słowa Marcina mnie zaciekawiły, bo, bo ty myślałeś, że ta walka być może dla kibiców była nie za ciekawa do oglądania.
Nieatrakcyjna, no tak, tak, tak mam wrażenie takie, kurwa, no byłem jakiś ślamazarny i tak dalej, wydaje mi się, że ludzie mogą być zawiedzeni tym raczej, ale nie wiem, no jeszcze nie zerkałem w żaden sposób na komentarze.
Dokładnie. Zanim porozmawiam o tobie, to chciałem e, porozmawiać o Filipku, bo trzeba mu też to oddać, że pokazał się z fajnej strony. Twarda szczęka, naprawdę, no i wojownik.
Jebany się nie da usadzić, naprawdę myślałem, że się szybciej... Trochę było w tym takich zagrywek, ile razy on leżał, kurde, wiesz, tak... E, ja nie znam się na tym K jeden, to było dla mnie coś mega nowego i po prostu, wiesz, wchodził w clinch, osuwał się nagle, wiesz, takie to było... Yy, no ja nie znam takich zagrywek, no po prostu gdyby to było M M A, kurwa, gdyby on mi tak zrobił, to bym mu, kurwa, urwał głowę. Tutaj jednak tego nie mogłem zrobić, no, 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 dobra lekcja do wyciągnięcia, no. Dobra lekcja do wyciągnięcia.
Właśnie to chciałem powiedzieć, nie? Że to jest fajna właściwie nauka i taka możliwość zrobienia kolejnego kroku przez taką walkę w takiej formule. To zawsze jest jakaś wartość dodana z mojej perspektywy.
Tak, tak, tak. No nie, jak najbardziej trzeba to traktować jako lekcję i tyle.
Co tam się wydarzyło na początku walki, bo chciałeś mu zbić pionę w pewnym momencie.
Na początku drugiej rundy to było.
Na początku drugiej rundy, przepraszam.
Tak.
Ty chciałeś mu chyba przybić, żeby się zbili piątki?
Ja chciałem mu zbić pionę, a on mi cepa w, w mordę za, załadował.
Nie.
Nawet widziałem, bo mi Mateusz to nagrał e, na slow motion, widziałem, że ja dostałem, ja dostałem, ja się odsunąłem do tyłu, zacząłem się cofać, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Byłem tak, bo mnie wiesz, no trochę mi to kurwa. Ale powiem wam, ale tak swoją drogą na chwilę odbijając od tematu, ani jedno uderzenie nie było takie, żeby w ogóle było bliskie tego, żeby mnie usadzić. Powiem ci szczerze, yy, ja chyba kurwa naprawdę coś jest nie tak z moim łbem albo szczęką, bo no nie wiem, no najbliżej był Alberto, nie? Najbliżej był Alberto, bo rzeczywiście odczułem to tak, że że mogłoby, wiesz, mo, że, że wiesz, na przykład odłączało mnie, padałem i powstawałem, a, ale taki Filipek dostawałem, przyjąłem tyle razy, przyjąłem, ale ani jedno uderzenie nie było takie, żebym w ogóle był bliski tego, żeby, żeby się nawet, wiesz, nawet stracić równowagę. Sorry, tak się kurde rozgadałem. Eee, natomiast no tak, no zaskoczył mnie tym, że mi sprzedał to, ale, ale, ale git.
Nie, no to się nazywa twarda szczęka, znaczy, że ją po prostu masz, co myślę, że jest wartością e, dodaną. Tak patrzę na to, jak sobie radzisz od początku, od pierwszej walki i tak sobie o tym ostatnio myślałem, że to jest zajebisty progres. Yy, to, jaką drogę przeszedłeś, to jak się wkręciłeś w sporty walki i nie chodzi mi nawet o to, że coraz lepiej walczysz, ale to musi zmieniać człowieka po prostu jako człowieka, wiesz, psychika, pewność siebie, zupełnie inne podejście do życia.
Aha. Mhm.
Tak to wygląda z mojej perspektywy.
Jak najbardziej. No jestem, no, jestem innym człowiekiem niż byłem trzy lata temu i chyba też jestem po części dumny z tego, kim jestem teraz w stosunku do tego, kim byłem wtedy. E, daleką drogę przeszedłem, jeszcze dalsza przede mną i mam nadzieję, że, że, że będzie przebiegała tak owocnie jak, jak, jak dotychczas.
Dalej pracujesz mentalnie. Wiem, że kiedyś pracowałeś z Darią Albers. Nie wiem, czy to jest aktualne, ale wiem, że to jest fachowiec z najwyższej półki.
Tak, pracujemy dalej razem, była dzisiaj ze mną e, w narożniku. Teraz pracujemy nad innymi rzeczami, jakby ja już się nie stresuję tak przed, przed tymi walkami, to jest teraz raczej kwestia pracy z oddechem i takie jakieś uspokajania się systemu nerwowego, więc teraz skupiamy się na innych rzeczach po prostu.
Słuchałem ostatnio podcastu i powiem szczerze, może jestem amatorem, ale nie miałem pojęcia, że oddechem można zrobić tyle rzeczy. Naprawdę to jest coś magicznego. Też już masz takie doświadczenie z tym oddechem, że to jest coś tak wyjątkowego?
Tak.
No to jest ciekawe, bo to jest kolejna jakby wartość dodana, jeżeli... Ciągle dziś mówię o tej wartości dodanej. Nieważne. Wracamy do ciebie, bo też ludzie mówią o tym, że na przykład fajną byłaby twoja walka ponownie z Paszą, ale może już bez tego zbijania wagi, bo według niektórych to kosztowało dużo Paszę. Ty byś był na to gotowy?
Musiałbym się zastanowić, kompletnie nie wiem, jak, jak, jak teraz chciałbym z nim walczyć, na co jestem w stanie się zgodzić. Eee, tak, no. Kurde, wiesz co, strasznie mnie boli ten palec, yy, bo chyba będę musiał...
Adrenalina schodzi.
No tak, bo będę musiał z nim jechać na prześwietlenie, dlatego kurde, yy, jak się skupić już nie mogę na, na tym <laughs> wywiadzie, przepraszam cię bardzo.
Dobra, słuchaj, skoro cię boli, nie będę męczył dalej. Ja wiem, że tu osiem minut to jest ważne, ale boli ciebie, nie będziemy ciągnąć tego dalej, bo, bo gratuluję wszystkiego dobrego i dzięki za rozmowę.
Bardzo ci dziękuję i przepraszam cię, kurczę, ale po prostu...
Ja mam nadzieję, że tam ludzie będą wyrozumiali dla mnie, ale naprawdę są rzeczy ważne i ważniejsze. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo, dzięki.